Nie wiem, ja miałem wczoraj dobre staty, jak graliśmy. Tylko już nie pamiętam.
No ja, mi generalnie, <laughs> ja generalnie tym Zileanem miałem bekę.
O, dziadzio wymiata.
No ale wczoraj, wczoraj grałem i przecież dwa mecze z tym.
Wczoraj, raczej wczoraj największą bekę miałem z Króla Ropuch ogólnie.
O, król Ropuch.
<laughs> Król Ropuch.
No właśnie. Wczoraj, wczoraj jak se orałem na solobocie Urgotem, to mnie po prostu tak bawiło. Ale ty, najgorsze, najśmieszniejsze w tym jest to, że ja faktycznie zabiłem tą Vayne, nie?
No, ej, ale kurczę. Ja jestem na Ashkę, o nie, na największego pesita, jaki znał ten świat.
Uh, what do you crave? You make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me. I'm stuck in.
Co to było?
<laughs>
Czemu on...
Co?
Nic tam na topie tak flesze poszły dwa.
<laughs>
<laughs> O kurde, to już wiem, dlaczego tak się zdziwiłem.
To grubo.
O. Co za pech.
Dawaj. Dobra. Lecimy z fiutem.
Dubstep Igniteru. No jak ty, ty śmieciu bez serca, zawsze to robisz.
Ups.
<laughs>
Poczekaj, Dubstep Ignite. No ty chu...
Ultuj!
Oj, ultnąłem się z figlem.
Dobra.
Ale jest pod Ignite'em, więc easy. Boom.
Easy. Dubstep?
No niekoniecznie. Ten był jeszcze, ten nie, jeszcze nie był taki O P.
Nie? Kurde. No nie! <laughs>
Tylko wiesz, Król Ropuch ma...
Czekaj. Dobra. Ucieknij. Chyba. Oj. Ale to było chujowe. Nie, to było chujowe. Sorry, Wojtek.
Dobra, spoko.
No szkoda. Gdybym sam takiego... O, ale jest nieśmieszny.
Dobra.
Dobra. Uciekamy od niego.
<laughs> Co ona sobie wyobrażała?
Nie mam ochoty się z nim.
A potem...
Dobra, chodźmy. Ja mam ulta.
O! Kamień!
O kurde, skała. Dobra, chcesz go, Wojtuś?
Tak.
Dobra, easy.
Pięciu typa.
Chodź tu. No nie.
Easy peasy.
Patrzcie, ile śmiecia.
No.
Ojej. Tak, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dokładnie, dobrze.
Ło, the armor.
Jedyne dobre rozwiązanie.
A.
No nie! Ale ten śmieć jest śmieciem.
Ja też chcę asystę.
Już nie, dobra, nie jestem potrzebny w sumie tam nawet. Także nie będę do was leciał, tylko będę sobie farmił.
Jak z tą LeBlanką szły, szło ci przegrać? Ona jest przecież słaba.
Jakie flesze!
Ja...
Dziewczynko! Dziewczynko!
Legenda.
Legendary!
Patrz na tą LeBlanc, która właśnie uciekła. No. Good job. Good job.
Dziękuję. Ale ja sobie będę już ich orał teraz, bo mogę. Pierwsze. A po drugie, bo tak.
No i bardzo prawilnie.
Nie ginę.
Dalej, na tego Dariusa, no.
Nie! Tak, jego pieprz. Dlaczego?
Jest, teleportnąłem się. Pum, pyrydum, pyrydum, pyrum.
To najważniejsze, myślę.
Tak jest. Cisnę do was. Bardzo szybko. <laughs> No widzę, że...
Legendary ciemność. Ale dawno nim nie grałem. Także...
No ostatnio grałeś, się wczułeś.
No.
Ja, wa- ja cię wtedy wykierowałem, to teraz ty mi kierujesz. No jest easy. A ja mam attempting to reconnect.
Jeszcze to ugramy, chłopcy. Dobra, nice.
Dobra, ugrano. Myśli, że ucieknie. Nie tym razem. <gasps> Nie masz damage'a niestety. Dobra, jestem full build. Cisnę do was. <laughs> W ogóle what the fuck, dwanaście trzy do Królu Ropuch, no po prostu nie wierzę. O, piąty Drake się właśnie nam robi.
O kurde. Tego to się nie spodziewałem od mojego przyjaciela, A K Asha.
O!
A widzę, że easy. Chyba... Nie, chyba nam się ten plan nie powiedzie.
O.
Mi też się tak wydaje.
A, okej, to tak.
Poczekaj, jest Ignite.
Nie.
Jest nice.
Aj, nie zgi...
Aha, jest Dubstep Ignite!
Jest! Epic!
I'm Kermit the Frog, and I told you I want my Kermit the Frog!
O.
Jest koniec gry.
Surrender.
Ale idealnie ci się udało wyczuć, nie?
Czy to będzie Dubstep Ignite? Czy to będzie dubstep?
To jest Dubstep Ignite.
Ale to, ale epic.
Idealnie przed końcem.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.
Ale ornąłeś se królem ropuch, także mój, mój props.